Siemanko moi drodzy, siemanko moi kochani, dzisiaj pokażę Wam AleMonitor, czyli też takie fajne narzędzie, które powinniście mieć w swoim niezbędniku. Zrobimy sobie teraz podstawową integrację i przejdziemy sobie do wszystkich funkcjonalności i je pokrótce omówimy, także zaczynamy. Proszę bardzo, już mamy podłączone konto. Przechodzimy sobie do pierwszej zakładki, czyli śledzenie cen. I tutaj te śledzenie jest dostępne również w innych aplikacjach tego typu. Omówimy je sobie pokrótce, czyli zobaczmy. Tutaj mamy szukaną frazę, czyli robimy sobie taką frazę bardziej ogólną po to, aby wyłapać oferty konkurencyjne, a nie tylko nasze, właśnie do tego monitora, do tego śledzenia cen. Wpisujemy sobie otulina paroc, patrzymy, są jakieś oferty konkurencyjne, zostawiamy je zaznaczone, następnie sobie przechodzimy dalej, chyba że potrzebujemy też innych filtrów, takich jak cena i inne, które tutaj widzicie. Możemy nawet posortować sobie to po sprzedawcach. Przechodzimy sobie dalej, ustalamy cenę minimalną, cenę maksymalną, wyświetla nam się też komunikat, która oferta jest aktualnie najtańsza i jaką cenę po zatwierdzeniu monitorowania będzie miała nasza oferta. Także to jest też taka pierwsza ciekawa funkcja, jeśli działamy na rynku, w którym mocno liczy się cena, w którym taka bitka jest istotna. Fajna naprawdę nakładka, fajne narzędzie, fajna funkcja. Kolejna rzecz to jest monitoring trafności i tutaj też możemy śledzić to w podobny sposób, czyli na przykład piszemy sobie coś z asortymentu tego sprzedawcy, czyli taśma aluminiowa. Dajmy na to. Tutaj nam wyskakuje też propozycje co do kategorii i też tworzymy sobie taki monitor. Aplikacja czy też funkcja będzie potrzebowała chwilę na to, aby odnaleźć nasze oferty, odnaleźć ich aktualną pozycję, no ale w ten sposób, jeśli sprawdzamy trafność naszych ofert, na pewno ich samodzielnie nie zaniżamy, czyli znowu, jeśli sprawdzamy listingi, to gdzieś te oferty jednak w trafności nasze będą zaniżane bardziej lub mniej, także za pomocą tego monitora na pewno będzie to mniej inwazyjne. Kolejna bardzo ciekawa funkcja to zestawy z komentarzy, czyli też naprawdę można tutaj mnóstwo inspiracji nie tylko od siebie, ale i od konkurencji wyciągnąć, w jaki sposób oni sprzedają i w jaki sposób te zestawy komponują, w jaki sposób ci klienci te zestawy kupują, czyli klikamy sobie otulinę, bo to jest login konta sprzedawcy, który udostępnił nam właśnie swoje konto do tego, żebyśmy mogli te narzędzie przetestować, za co bardzo mu dziękujemy. I tutaj mamy te zestawy, tutaj widzicie, zakupiono jeden raz, zakupiono dwa razy i tak dalej, i tak dalej. I tak samo możecie zrobić z kontem konkurencji i zobaczyć, jakie oni zestawy rzeczywiście sprzedają. Kolejna rzecz, no to jest właśnie zadawacz pytań. Czyli jeśli macie ustawiony autoresponder na AleAsystencie, też korzystamy z AleAsystenta i też link do niego znajdziecie w opisie, to możecie po prostu taki zadawacz pytań sobie skonfigurować po to, aby te statystyki były na jak najwyższym poziomie, przez co nie stracimy statusu super sprzedawcy, a to jest ostatnio takim dość często straconym statusem w kręgu sprzedawców, no bo właśnie zapominamy o odpowiedziach na te pytania, autoresponder nam to powiedzmy sobie mocno ułatwia. I z drugiej strony, no znowu, jeśli straciliśmy te statystyki, uruchamiamy sobie taki zadawacz pytań i te statystyki w ciągu 24 godzin jesteśmy w stanie odbudować i mieć dzięki temu większą ilość punktów w jakości sprzedaży i dzięki czemu też wyższą widoczność wszystkich ofert. Kolejna rzecz to jest monitor ocen i tutaj też znowu, gdy mamy powiadomienie dla kupującego o prośbę o usunięcie komentarza, gdy jedna ze składowych ocen jest poniżej 5 gwiazdek, i tutaj jest też taki dość prosty szablon, który możemy sobie też modyfikować i takie prośby o usunięcie tych ocen, które mają zaniżone gwiazdki, też usuwać, bo to też jest istotne, jeśli mówimy o super sprzedawcy, o tym statusie. Tam trzeba mieć 4,95 średnią z ocen, które otrzymaliśmy. No i każda taka zaniżona gwiazdka będzie nas po prostu w pewien sposób stresować, że nie dowieziemy tego wyniku i takie powiadomienia dla kupujących są takim, wydaje mi się, bardzo fajnym sposobem na to, aby te zaniżone oceny usuwać i w większości przypadków działają naprawdę bardzo pozytywnie, także też polecam do korzystania z tej funkcji w tym narzędziu. Tutaj też pomówimy sobie o abonamentach, które są tutaj dostępne. My korzystamy aktualnie z darmowego, no bo to jest powiedzmy takie konto testowe. Wy wybierzcie, co Wam tutaj najbardziej w duszy gra, że tak powiem. Także jeśli potrzebujecie więcej funkcji, częstsze monitorowanie cen konkurencji czy trafności, czy więcej monitorowanych listingów, jeśli chodzi o trafność, to też wybierzcie sobie odpowiedni dla Was pakiet. Także to tyle na dziś. Dzięki za oglądanie i zachęcam do subskrypcji kanału.